Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, superciężarówko. Wygląda na to, że Tom chce dać ci prezent. Kupon rabatowy do garażu Toma. Co za wspaniały prezent. Co się dzieje? O nie, nie ma prądu. Jak do tego doszło, nie wiem. Przecież wiatraki działały. Wiatraki zniknęły i wygląda na to, że doktor Zig je ukradł. Myślę, że Tom ma rozwiązanie na problem z energią.
Aha. Mm. Mm. Hehe. Mm.
Doskonale! Z tą turbiną energetyczną możesz dać energię miastu. Musisz się transformować w coś szybkiego. Tak, pociąg jest bardzo szybki. Jestem pewien, że odzyskasz energię miasta. Cała naprzód. To działa! Maksymalna prędkość! Bardzo dobrze, superciężarówko. Baterie się ładują. Widzisz, doktorze Zig? Twój plan się nie powiódł. Doktor Zig wygląda na wściekłego. Bądź ostrożny, superciężarówko. Zobacz, akumulatory są prawie pełne. Jesteś najlepszy, superciężarówko. O nie, superciężarówko, stój! Zatrzymaj się! Uff, ale blisko. Doktor Zig wciąż chce robić psikusy. Znów wyładował nam akumulatory. Teraz potrzebujesz pomocy, żeby ruszyć dalej. A ja wiem, kto może ci pomóc. Chłopaki, superciężarówka potrzebuje waszej pomocy. Doktor Zig postawił przeszkodę na jego drodze. Musisz oczyścić tory kolejowe, aby superciężarówka mogła jechać.